Witajcie, moi widzowie. <clears throat> Znów z nami jest Snake 2 FE. No, ktoś tam napisał. Dobra, musimy przejść taki bardzo, bardzo, bardzo długi oby. Chyba to będzie 5 odcinkach nawet, czy to nawet więcej, czy to nawet kilka sezonów. Mi się wydaje, no łatwo, ale to ma ponad 500 takich łatwych prób chyba. Różnie bywa. A ja przez to, że tak nagrywam, wy tego może nie widzicie, ale ja mam bardzo wielkie lagi. A, pewnie pytacie, skąd mam ten kapelusz. I skąd Snake ma ten kapelusz. Mamy go stąd, że ten tego na początku można było go zabrać. A ja sobie go zabrałem, Snake też sobie go zabrał. Ale jest to smutne, bo go nie mamy na zawsze. Gdzie ten Snake mi ucieka? Co mi zwiewasz? Dobra, może zaraz mu napiszemy, żeby przystopował. Ale no jest głównym bohaterem. Okej. No, skąd wiedziałem? Napisałem mu. Ej, dlaczego mi pisze cały czas 3? Moja czapka! No, nie myślcie sobie, że od nowa. To jest fajne, można to wszystko zapisać sobie. No, teraz zapisałem. Szkoda, że gra jest po angielsku, aby była fajna. Jest multiplayer po angielsku. Ej, patrzcie, jak szybko ten czas mija. Już 2 minuty. A dopiero na szóstym stadzie. Ludzie. To trochę to potrwa z wieloma odcinkami i sezonami. <laughs> Będę przechodził cały czas to z Snake'iem. Chyba że nie będzie mu się chciało. No, coś się zrobiło. Trochę już gram w Robloxa i wam powiem, że to drzewo się nazywa, znaczy coś, na co teraz wchodzimy, się nazywa drzewo. Bardzo proste. O! To jest po prostu klasyk. Wszyscy to robią. Drzewo to takie przeskakiwanie to klasyk. To też jest klasyk. Faszystwo tak zwane przeze mnie. O! To się przenika, jak robisz kamerką, to tam nie wejdziesz. Niebieski.
<laughs> Co za gościu. Dobra, napisaliśmy mu, że jestem youtuberem, niech się kurde odszczepi. Zaraz będą mówić moi fani. Fanów pewnie jeszcze nie mam, czy tam mam może kilku. O mój Boże. To się może wydawać łatwe, ale to bardzo denerwujące. Ten dotyk i wszystko sknąć, tak się czujesz. Dobra, teraz piłki. Nie pisz. Dobra, zaraz mi to napiszę. Po co reklamujesz kolegę moje filmy? Przecież on mnie nie słyszy, po co ja o tym mówię? Co za hała, hańba wręcz. Sorry, że czasami niewyraźnie mówię, ale to tak mam. Jak cicho mówię, to znaczy, że mam trochę tak źle. Co za wieśniak, co mi spamuje? Jakby co nie mówię do Snake'a, dlatego to mi się nie chce. O, kręcamy znikające schody, dobra, to mówię, że go nie ma, ale już się oszukuję, więc przyjdę. One znikają. I chyba mamy Snake'a na górze. O mój Boże, <laughs> jakie to długie. Od razu mówię, że to mój taki pierwszy parkour. Znaczy, grałem dłuższy, ale nie tak. Hej, Snake Master. Ej, ty obiłeś mnie. Mamy sobie save'a, jakby nas wywaliło z internetu. Bez internetu by było. O mój Boże. Padłem jak jakiś normalny początkowy. Bo dopiero co zaczął grę. <laughs> Napisał ja. Napiszę mu coś. Chuja! O, to będzie łatwe.
Dobra, zaczekaliśmy na niego. O, a film już trwa te 6 minut, a on dopiero na 23 tym tak dorwany przez Snake'a, bo tak na nim mówi. O, patrz. Hej, jest lepszy. Będzie gnił. No nie no. No, ja już myślałam, że mnie zapisało przynajmniej. Ale to jest złodziejstwo, to mnie zapisało. Nie no! Nie, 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 nie fair, niesprawiedliwe. Gdzie okej? Sorry, chodziło mi o Snake. Widzicie? Napisał. On dość dużo pisze. Nie muszę pisać do widzów. Nie oglądacie. Nie słuchacie. O fuck! O mój Boże! Ratujcie. No bez takich! To jest takie, że musimy przejść przez dobre drzwi od razu. I jest antyoszustowe. Nie przejdę tego oszukuję. I płacz to. To może być to. Jacy! To tak. Jaki ten Snake to oszust! Ciekawe jak ja to mam przejść. Bez wiem. Tak, tak, tak. Dzięki. On to sobie zrobił wcześniej, to nie wykorzystał. Ale powinien. O! O, to pierwszy raz coś takiego widzę. Trudne to bardzo. Dobra, dobra, dobra. To przejdziemy. O! Jakby co to czarne coś, to miałem tak jakby zapisuję. Co to? Oszuści.
Jak wygramy, to może jeszcze jakiś skatepark. No, widzę, że czas nam się kończy. Tak, do zobaczenia do następnego odcinku. <laughs>